Nauczanie domowe. Piątek, Narodzenie Pańskie. Psalm dziewięćdziesiąty ósmy, wersety pierwszy oraz trzeci do szóstego. Tytuł: Śpiewajcie, śpiewajcie, śpiewajcie. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica, święte ramię Jego. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana, cała ziemio, cieszcie się, weselcie i grajcie. Śpiewajcie Panu przy wtórze cytry, przy wtórze cytry i przy dźwięku harfy. Przy trąbach i przy głosie rogu, na oczach Pana, Króla, się radujcie.
Można powiedzieć, że psalm ten podkreśla modlitwę pieśnią. Bardzo zachęca do śpiewania. Bardzo zachęca do tego, by uwielbiać Boga właśnie w tej formie, w ten sposób. Uwielbia tutaj cały człowiek i uwielbia Boga ludzka kultura. Dokumenty Kościoła często podkreślają rolę śpiewu, który wznosi serce ku Bogu. I warto na to zwrócić uwagę. O ile Psalm sto pięćdziesiąty jest opisem orkiestry symfonicznej, można powiedzieć, że Psalm dziewięćdziesiąty ósmy pokazuje orkiestrę kameralną. Bowiem w porównaniu z Psalmem sto pięćdziesiątym ten dziewięćdziesiąty ósmy nie ma bębnów i cymbałów. Natomiast pozostałe instrumenty jak najbardziej. Mamy cytrę i harfę, zatem instrumenty strunowe, szarpane. Mamy trąby i rogi, instrumenty dęte. Nawiasem mówiąc, w wersecie ósmym dostrzegamy małą sekcję rytmiczną. Jaką? Rzeki klaszczcie w dłonie. One nadają rytm. One nadają to uderzenie w tym śpiewaniu. Wszystko jest. Można powiedzieć w trochę skromniejszej formie niż w takiej pełnej obsadzie. Ale jest. Jest zachęta do tego, żeby śpiewać i muzykować.
Można powiedzieć, ten psalm dziewięćdziesiąty ósmy pokazuje śpiewanie i muzykowanie w rodzinie i we wspólnocie. Bardzo ważne, żebyśmy kultywowali to, podnosili, a może wprowadzali w takie miejsca, gdzie tego śpiewu nie ma, gdzie tego muzykowania nie ma. I okres Narodzenia Pańskiego jest jak najbardziej okresem sprzyjającym, by to robić. Dlaczego? No z kilku powodów. Mamy wielką i piękną tradycję kolędowania. Mamy znany repertuar. Nie ma bardziej znanych pieśni niż właśnie te nasze kolędy. Pieśni, które powstały na cześć Boga, pieśni, który przychodzi, który się rodzi, pieśni, które związane są z odwiedzinami, pieśni, które związane są z takimi rodzinnymi sposobami świętowania, przeżywania radości w związku z narodzinami Jezusa Chrystusa. Zatem nie zaniedbujmy tego. Kiedy spotykamy się przy sobotnim czy niedzielnym obiedzie, bo to niech tą modlitwą przed jedzeniem będzie po prostu kolenda. Niech modlitwą po jedzeniu będzie kolenda. Bo to jest coś, co powoduje, że my to robimy stale, że my to robimy nieustannie. I można by powiedzieć, jest to taki sposób podpowiedzi rodzicom, jak wprowadzać chrześcijański obyczaj, jak wprowadzać chrześcijański temat, jak wprowadzać chrześcijańską kulturę. To jest nasze, to jest coś, co jako katolicy powinniśmy nosić w sercu. Chcę, żeby mój dom był domem śpiewu. Chcę, żeby mój dom był domem muzykowania na cześć Boga. I to jest ta mentalność. To jest to śpiewajcie, śpiewajcie, grajcie. Nie bójmy się też zaproponować gościom, który do, którzy do nas przyjdą na niedzielny obiad, na świąteczny, czy z jakiegośkolwiek innego powodu, zwłaszcza właśnie w tym czasie Narodzenia Pańskiego. Przeżyłem taki piękny moment, kiedy jedna z osób, która pojawiała się systematycznie na naszym rodzinnym świętowaniu, spotykaniu się, skomentowała te nasze rodzinne spotkania. Ona, która przyszła z zewnątrz, powiedziała, to jest taka dziwna rodzina, w której prędzej czy później, w czasie tych rodzinnych spotkań, pojawi się temat Boga.
I dwie rzeczy uderzyły mnie w tej wypowiedzi, w tym spostrzeżeniu człowieka, który pojawiał się z zewnątrz w naszej rodzinie. Po pierwsze, że to jest troszkę dziwne, czyli niepowszechne, a powinno być, że nasze tematy muszą dotyczyć poważnych rzeczy, muszą dotyczyć rzeczy, które są istotne. Oczywiście nie pod przymusem, ale że prędzej czy później wynika to z naszego stylu życia, z zaangażowania, z przeżywania. To pierwsze, że to nie jest nic dziwnego, że my rozmawiamy o Bogu. A drugie to to, że prędzej czy później tak się dzieje. To znaczy, to wynika z jakiegoś wewnętrznego przepływu naszej duchowości, naszych relacji, naszych odniesień, naszych wartości. Psalm dziewięćdziesiąty ósmy mówi zatem i zachęca do rodzinnego śpiewania i wspólnotowego śpiewania. Jaka jest różnica w treści? Zauważam, że te akcenty rozłożone są nieco inaczej, ponieważ w czasie śpiewania rodzinnego pojawia się rodzaj opowieści, pojawia się rodzaj takiej ballady muzycznej na temat wydarzenia, które świętujemy. No trudno przy zastawionym stole, przy herbacie, przy barszczu, przy rybie mieć wielkie, mistyczne doznania i skupienia. Wiadomo, że to jest coś takiego, co bardziej nawiązuje do wydarzenia. W przypadku śpiewania wspólnotowego jest to rodzaj komentarza, komentarza duchowego, komentarza teologicznego. Jest tam miejsce na takie skupienie, jest miejsce na wejście w doświadczenie obecności Boga. Oczywiście w rodzinie też Bóg jest obecny, to nie ma co do tego dwóch zdań, ale jest to inny rodzaj. Wspólnotowe śpiewanie jest rodzajem pogłębienia i teologicznego komentarza. Rodzinne rodzajem opowieści, rodzajem narracji o wydarzeniu. Tę różnicę warto zauważyć, ponieważ nie dziwimy się wówczas, że to rodzinne śpiewanie kształtuje nasze emocje, dotyka naszych emocji, dotyczy naszych emocji. Nikt się temu nie dziwi. I każdy mówi o rodzinnej atmosferze. Czy to coś złego? Absolutnie nie. Emocje są tu jak najbardziej na miejscu. Oczywiście uporządkowane, piękne, szlachetne, ale emocje. Nie udajmy, że ich nie ma. Że jak jest mowa o Bogu, to nie może być mowy o emocjach. No to jest absurd. Jesteśmy ludźmi.
I modlitwa wspólnotowa dotyczy woli. Tu jest bardziej poruszenie, decyzje, zmiany, rozwój. I to jest to śpiewanie wspólnotowe, także potrzebne. Nie zaniedbujmy ani jednego, ani drugiego, aby i nasze emocje, i nasza wola były przeniknięte łaską, mocą. Na tym polega budowanie kultury. Śpiewaj, śpiewaj i jeszcze raz śpiewaj. Niech i Ciebie Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swe nad Tobą. Niech Cię obdarzy swą łaską. Niech zwróci ku Tobie oblicze swoje i niech Cię obdarzy pokojem. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.